Dzień dobry Państwu. Na szczęście sytuacja powodziowa się stabilizuje. Woda wciąż groźna, ale nie przerywa wałów we Wrocławiu, ani nie zrobiła tego w Opolu. Większość głównych miast na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie jest bezpieczna. Dzięki sprawnemu zarządzaniu, wykorzystaniem zbiorników retencyjnych udało się zapobiec najgorszym tragediom w największych miastach. Oczywiście mamy gigantyczne straty, zniszczenia w Dolinie Kłodzkiej, w Kotlinie Kłodzkiej oraz mamy cały szereg małych miejscowości, które ucierpiały w powodzi. Tam teraz trwa akcja Feniks Wojska i sprawnie zarządzana przez Donalda Tuska operacja przywracania infrastruktury i miast do życia. Obiecane pieniądze, 10 tysięcy, już wpływają na konta ludzi. Przygotowywane są dotacje dla osób, które utraciły mieszkania albo mają je zniszczone. Tak samo domy, po 100-200 tysięcy bezzwrotnej pożyczki. Tak mówią pisowcy, a ta prawda jest taka, że to są bezzwrotne pieniądze, żadna pożyczka. I o tym będzie, proszę Państwa, ten mój felieton, o tym, w jaki sposób na tę całą tragedię ludzi, kilka osób zginęło, bardzo wielu zostało bez domów. Jak zareagował PiS, jak zareagowała największa partia opozycyjna? I to jest zdumiewające. Bo wiecie Państwo, wydawało się, że w takich tragediach związanych właśnie z katastrofami naturalnymi, to zwykle ludzie się jednoczą. Jest zawieszany spór polityczny, nie toczą się batalie. W tym przypadku było jednak zupełnie inaczej. 14 września Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało manifestację przeciwko Donaldowi Tuskowi i rządowi. I od tej chwili każdego dnia, mimo padających deszczów, mimo tego, że premier dwoił się i troił, aby opanować chaos, który zawsze w takich sytuacjach się wydziera, szczególnie w zarządzaniu małych miejscowości, Pomimo heroicznych wysiłków całego rządu, który skupiał się na tym, żeby zarządzić całą tę sytuację tragicznej katastrofy naturalnej, rząd i koalicja rządowa była i jest nieustannie atakowana przez PiS takimi, można powiedzieć, uderzeniami kompletnie absurdalnymi. Czepiali się premiera, że je zupę, jakby jedzenie zupy od żony szczawiowej było jakimś przestępstwem. Czepiali się, że chodzi w ubłoconych butach, no bo jak łaził po tych wszystkich miejscach, gdzie naniosło błoto, no to jakie miał mieć buty na sztabie kryzysowym? Czepiali się go o to, że powiedział, iż jeszcze 13 na posiedzeniu sztabu, że dane pogodowe nie stanowią alarmu dla całej Polski. I powiedział, żeby nie było paniki. Tego się czepiacie, pisowcy? To premier polskiego rządu ma siać panikę? To od tego jest rząd, żeby siać panikę? Mi się wydaje, że te działania bardzo profesjonalne, które podejmował od początku prezes Rady Ministrów, będą przykładem, jak zarządzać taką katastrofą. Tak ogromną katastrofą, gdzie jeden błąd, na przykład decyzja zbyt późno, zbyt wcześnie o przyjęciu części fali powodziowej do zbiornika retencyjnego, no byłaby po prostu katastrofą na przykład dla Wrocławia. Miasta kilkuset tysięcy ludzi mogłoby zalać domy. Mielibyśmy straty nie na kilkadziesiąt miliardów, a na kilkaset. I w tym momencie, w takich napięciach, gdzie się podejmuje tego typu decyzje, nieustanny, brutalny atak z nieukrywaną, można powiedzieć, taką chęcią złapania na czymkolwiek, żeby obarczyć odpowiedzialnością za jakiś błąd. To było widać, że im się prawie, no widać na ich twarzach, że się martwią, że ta woda się nie przelewa, tak? Żeby już chcieli, żeby się przelała, żeby ogłosić, że ktoś zrobił błąd. To jest niesamowite. Bo to oznacza, że im już rozum odebrało. Nie mówiąc już o tym, że przecież za to, że w Kotlinie Kłodzkiej nie ma zbiorników retencyjnych, odpowiada PiS. To pani Anna Zalewska, pan Gróbarczyk i pan Dworczyk ogłosili, że nie będzie budowy zbiorników retencyjnych, które były zaplanowane za poprzednich rządów Koalicji Obywatelskiej. No dokładnie tak było.
I opowieści, że teraz i niektórzy symetryści próbują powiedzieć, że ponieważ jakaś posłanka z Zielonych czy o poglądach ekologicznych się wypowiedziała z ówczesnej opozycji, to oni zostali zablokowani w możliwości budowy zbiorników retencyjnych. A jak ktoś się wypowiadał o CPK, to rozumiem, że nie byli zablokowani. Albo jak ktoś sprzeciwiał się Mierzei Wiślanej, to nie byli kanałowi na Mierzei Wiślanej, to nie byli zablokowani. Przecież to absurdalne. Za rządów PiS Koalicja Obywatelska miała do powiedzenia nic i nikt się nią nie przejmował w podejmowaniu decyzji. W związku z czym to rząd odpowiada za budowę zbiorników retencyjnych, a nie opozycja. I próba wrzucenia odpowiedzialności na opozycję za błędy rządów PiS jest po prostu haniebna. I to, że niektóre media powielają tego typu opowieści, to jest wstyd. Pan Dworczyk, pani Zalewska i pan Gróbarczyk po tej całej powodzi powinni mieć sprawy karne za niedopełnienie obowiązków, bo to oni zablokowali, to oni podjęli decyzję o tym, że budowa kolejnych zbiorników retencyjnych, które mogły uchronić te miasta przed zalaniem, nie nastąpiła, bo ludzie się, niektórzy, którzy mieli być przesiedlani, się buntowali. Ci, którzy byli przesiedlani koło Rawicza, też nie było im miło, a dzięki temu Wrocław został najprawdopodobniej ocalony. Właśnie dzięki temu, że się przesiedliło trochę ludzi. I mi się wydaje, że tu trzeba być bezwzględnym po zakończeniu powodzi, po tym jak już ta główna akcja przejdzie. Musimy absolutnie wyegzekwować odpowiedzialność od osób, które zablokowały budowę tych zbiorników retencyjnych. Mówię o rządzie. Bo żaden samorząd, żaden poseł opozycji nie mógł nic zablokować. Decyzję podjął rząd i rząd ma pełną informację, ma analizy, ma wszystkie instrumenty. Hieny PiS wyją przez cały czas. Wyją dlaczego? Dlatego, że widzą sprawczość premiera Tuska, widzą, że uciekła im okazja do kolejnych wałów i to niepowodziowych. Wielkie pieniądze z Unii Europejskiej, które załatwił Tusk podczas wizyty pani komisarz von der Leyen. To są przecież pieniądze, których PiS częściowo by wyposażył ludzi, którzy później uciekają do Paragwaju czy innego kraju, gdzie nie ma umowy o ekstradycję.
Wydaje mi się, że jesteśmy w takim przełomowym punkcie tej kadencji również Sejmu, gdzie się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość wypisuje się z solidarności z narodem polskim. Oni tak się boją odpowiedzialności za swoje złodziejstwa i tak mocno nienawidzą Tuska, że to po prostu zżarło im rozum. Co widać zresztą też po prezydencie Dudzie, który w szczycie kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych jedzie poprzeć jednego z kandydatów. To jest całkowicie wbrew obyczajom, aby prezydent państwa wtrącał się w kampanię w innym kraju. Absolutnie sprzeczne ze wszystkimi zasadami dyplomatycznymi. Robi to wyłącznie na własną odpowiedzialność, używając majestatu Rzeczpospolitej do poparcia kandydata, który ma szansę, ale który z punktu widzenia polskiego jest bardzo niebezpieczny. Wybór Donalda Trumpa po jego wypowiedziach, że jest przyjacielem Putina, stanowi bardzo poważne zagrożenie dla Polski. Ja rozumiem, że pan Andrzej Duda może być bliżej światopoglądowo do Trumpa, no bo jest bliżej do prawicy. Ale kwestie bezpieczeństwa Polski powinny być oddzielone od tego typu poglądów. Tu chodzi, panie Duda, nie o pana światopogląd wspólny z Trumpem, tylko o Polskę. O to, czy przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych będzie chciał zwycięstwa Rosji, czy nie. Bo ostatnio podczas debaty pan Trump nie potrafił odpowiedzieć, czy chce zwycięstwa Ukrainy. A publicznie ogłasza, że NATO nie jest potrzebne. Tego typu wsparcie dla człowieka, który chce rozmontować NATO, w moim przekonaniu jest zdradą. I mówię to w oczy panu Dudzie. Pamięta pan, lubi pan Sienkiewicza, jak Zagłoba krzyknął do Janusza Radziwiłła: zdrajco, zdrajco, po trzykroć zdrajco. Pan jedziesz do tego amatora aktorek porno po to, żeby załatwić sobie bezpieczeństwo, panie prezydencie Duda. Pan liczysz na to, że wygra Trump, że w razie czego będziesz mógł się schronić pod jego skrzydła. To jest pana motyw. Wszystko inne masz pan gdzieś. Przecież pan dobrze wie, że Kamala Harris, cokolwiek nie pomyśleć o niej, jeżeli chodzi o sprawy światopoglądowe, to jest osobą, która utrzyma linię Bidena, jeżeli chodzi o wsparcie dla Ukrainy, wsparcie dla wschodniej flanki NATO, że utrzyma żołnierzy amerykańskich w Polsce. Co do Trumpa nie mamy żadnych gwarancji. Może się zdarzyć tak albo siak. A to jest już igranie z Polską. I pan igrasz z Polską dla własnego poczucia bezpieczeństwa. Aby skłonić Polonię w Pensylwanii do głosowania na Trumpa. Wstyd, hańba po prostu. Absolutne poniżenie urzędu prezydenta RP. Ze wstydem patrzymy na pana i odliczamy dni do końca pańskiej kadencji, panie Duda. To naprawdę bulwersujące. Wydaje mi się, że będziemy musieli po tej powodzi przyspieszyć rozliczenia. Zdecydowanie przyspieszyć. I to przyspieszenie <clears throat> musi polegać nie tylko na rozliczeniu prokuratorskim, które zdecydowanie trzeba przyspieszyć. I to mówię wobec wszystkich publicznie, do prokuratora krajowego, do prokuratora generalnego. Trzeba przyspieszyć rozliczenia. To idzie zdecydowanie za wolno. I w parlamencie będziemy o tym rozmawiać. Na ostatnim spotkaniu zespołu, które miało miejsce tydzień temu, właściwie wszyscy posłowie mówili o tym jednoznacznie. Będziemy domagać się przyspieszenia rozliczenia. I po drugie, będziemy musieli również przyspieszyć rozwiązanie tych takich bulwersujących zupełnie historii, które mają miejsce w KRS-ie czy w Trybunale Konstytucyjnym. No, pani szefowa tak zwanego neo-KRS-u ogłosiła, że ona nie uznaje Rady Ministrów, bo jakaś minister zaprzysięgła się mówiąc ministra. To są żarty po prostu. Tych ludzi trzeba rozpędzić stamtąd. I wydaje mi się, że to trzeba zrobić przy okazji ustawy budżetowej. Po prostu nie dać pieniędzy na neo-KRS i rozważyć to również, jeżeli chodzi o ten tak zwany Trybunał Pani Przyłębskiej. Myślę, że będzie dużo pracy na jesieni. I trzymajmy kciuki, módlmy się za to, żeby wały nie przesiąkły, żeby wytrzymały, żeby woda spłynęła, a potem niech do Bałtyku spłynie cały PiS. Dziękuję.